Witam moi drodzy, tutaj WrozkaLuena. Zapraszam Was dzisiaj do horoskopu tygodniowego i rozpoczynamy od baranów. Co się wydarzy u baranów od osiemnastego do dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego? Tutaj jakieś problemy ze sprawami sądowymi, prawnymi przy niektórych baranach, a przy niektórych wręcz przeciwnie, już będzie zakończenie jakiegoś postępowania. Jeśli chodzi o rozwój osobisty, no będą tu jakieś zyski, także dodatkowe jakieś pieniądze, z, być może z jakiejś pasji, także z jakiegoś hobby. Tutaj fajnie się to przedstawia u baranów. Jeśli chodzi o y, związki, tutaj jest jakiś wspólny wyjazd lub też no, jakaś wspólna aktywność, także może być wyjazd w góry w weekend dla zajętych baranów. Jeśli chodzi o single, single będą tutaj wydawać pieniądze na jakieś takie aktywności. To może być zapisanie się do jakiegoś klubu, może to być generalnie planowanie czegoś, to znaczy, nie wiem, być może wykupienie jakichś lekcji u trenera lub kogoś takiego, także tutaj jakieś takie postawienie na generalnie na jakiś sposób spędzania wolnego czasu przez singli i tutaj może być nauka, no powiedzmy, gry w golfa, także na to będzie singiel tracił pieniądze. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj zdrowie będzie jak najbardziej optymalne. I rada. Rada jest taka, żeby wizualizował sobie baran wszelkie formy obfitości, które idą do jego życia. Także powodzenia i następny znak. Witam wszystkie byki i zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Tutaj jest taka informacja o załatwianiu jakichś spraw związanych z roszczeniami na dziecko, może alimentów, może, znaczy nie roszczeniami, tylko świadczeniami, o w ten sposób. Może tutaj będzie też załatwiona jakaś sprawa dotycząca opieki nad dzieckiem przy niektórych osobach. I tutaj jest też informacja generalnie związana z edukacją dzieci. Jest szansa na załatwienie jakichś spraw związanych ze zdrowiem przy panie, przed panią byk. Tutaj jest no, jakie, jakieś niepowodzenie finansowe, także nie inwestuj w tym tygodniu, byku, uważaj, żeby po prostu nie stracić. Jest też utrudnianie generalnie w pracy życia bykom, także tutaj się przygotuj na to, że po prostu łatwo nie będzie. Współpracownicy lub szczególnie jedna osoba będzie, no co tu dużo mówić, nieznośna. I jest, jest jeszcze karta czekania na coś przed bykiem. No i troszeczkę się będzie zamartwiał byk, ale ta, to oczekiwanie wcale nie, nie musi być zakończone, zwieńczone niepowodzeniem. Jeśli chodzi o związki, trochę problemów w związkach, ale to bardziej takiej natury, no generalnie taki, takich spraw związanych z załatwianiem sprawunków, wydatków, płaceniem różnych należności, także rutyna. Dla singli pod koniec tygodnia jakiś powiew świeżości, także może, może pojawić się ktoś w otoczeniu interesujący dla singla byka. I teraz zdrowie. Zdrowie powinno być dobre i sprawdzamy radę. Tutaj niczego nie żałuj. Niczego nie, nie żałuj, byku. Rada jest taka, żeby po prostu odciąć się od negatywnych myśli i do przodu. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie bliźnięta i zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Tutaj praca będzie ważna, spotkania jakieś zawodowe. Tutaj niespodzianki są miłe, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o sferę urzędową taką. Także coś się powiedzie bliźniętom. Raczej fajny tydzień, tutaj jakieś dobre wiadomości. Jedynie co to się będzie martwił bliźniak o starszego pana z rodziny. Może to być wujek jakiś lub ojciec. I tutaj będą jakieś zmiany, być może na linii kontaktów z tym starszym człowiekiem lub też posuniętych jakichś zmian zdrowotnych. Także taka sytuacja. Generalnie fajne karty. I tutaj jeśli chodzi o singli, jest jakieś wielkie zadowolenie, także jest też niespodzianka przed singlem, więc tutaj być może coś w środku tygodnia faj-, fajnego się trafi singlom. I teraz sprawdzamy zdrowie. Plecy i brzuch, na to trzeba zwrócić uwagę. I sprawdzamy też, no oczywiście zadbaj o dobrą dietę bliźniaku. I sprawdzamy radę. Tutaj rada jest taka, żeby mm, zastanowić się y, nad y, jakąś działalnością charytatywną. Także być może przydać się bliźniaku wspomożenie, może nawet małym kosztem kogoś, y, y, lub też przyłączenie się do jakiejś akcji na, na, na cześć ogółu, prawda? Tutaj także pomyśl o, o tym, żeby kogoś wesprzeć, prawda? I dziękuję, następny znak. Witam wszystkie raki i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Tutaj tak, jakieś zmiany w związku z jakimiś pismami, także być może rak czeka na jakąś odpowiedź skądś urzędową i tutaj albo przyjdzie jakieś takie pismo, gdzie będzie jakaś zmiana dotycząca no, sytuacji takiej, prawda, trudnej, którą stara się rozwikłać rak, także być może no coś tam ulegnie zmianie, także przyjdzie jakieś pismo, gdzie rak się po prostu troszeczkę spodziewał innego obrotu sprawy w związku z, z, z jakąś taką swoją sprawą. No i teraz tak, Rak się tym będzie przygnębiał, bo tutaj jest w kółko myślenie o właśnie tym piśmie, jakąś, jakąś odpowiedzią skądś, prawda? Tutaj też rak chce przeprowadzić jakieś zmiany. Tutaj dotyczyć to może przeprowadzki lub załatwienia jakichś spraw gdzieś dalej. Także może to być gdzieś dalej generalnie w kraju lub za granicą, lub też może dotyczyć też pozamykanie czegoś i też pozałatwianie czegoś w związku z, albo z pracą, albo z taką sferą, prawda, dalszej rodziny. Jeśli chodzi o y, szefa, to tutaj będzie jakaś rozmowa, y, sfera zawodowa będzie troszeczkę y, no, przytłaczająca raka. Y, I bardzo fajnie pod koniec tygodnia, tutaj w związkach całkiem fajnie, jakieś większe zakupy pod koniec tygodnia, pozytywne jakieś sytuacje. No i też będzie załatwiał jakieś sprawy rak dotyczący leczenia starszego pana w rodzinie. Może to brat, może wujek. I sprawdzamy zdrowie. Robienie badań wyszło. Tutaj jest gastroskopia mi się wyłożyła. Także i teraz sprawdzamy radę. Rada jest taka, żeby hmm, e, pospłacać jakieś swoje należności, jakieś takie swoje długi i po prostu zastanowić się też nad, no, nad swoimi finansami, prawda? Raku. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie lwy i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Jeśli chodzi o związek, bardzo fajnie. Tutaj no, jakieś takie spotkanie w, w takim romantycznym miejscu, może w restauracji, czyli na związki fajnie. Jeśli chodzi o, lub sam lew po prostu swojemu partnerowi zrobi, zrobi jakąś niespodziankę i przygotuje jakiś fajny posiłek. Tutaj jeśli chodzi o sferę zawodową, no to jest tutaj załatwianie jakichś spraw, dużo papierologii, prawda? Także spotkania, jak, jakieś takie sprawy, dużo takich może spotkań, takich wyjazdów służbowych, ale w pracy będzie mobilnie, natomiast ciekawie. Jeśli chodzi o sferę prywatną, to tutaj jest jakieś takie gonienie w piętkę, czyli generalnie będzie bardzo zajęty lew i tutaj potrze- będzie potrzeba jakiegoś relaksu, nie, nie będzie chwili, chwili i będzie myślał cały czas o jakimś wypoczynku lew, tak, żeby, żeby na chwilę wypocząć, bo tutaj będzie się dużo działo i w pracy, i generalnie w życiu też prywatnym. No i tutaj pani lew będzie się czymś martwić. Tutaj chodzi o sferę nie zawodową, tylko finansową. Jeśli chodzi o single, tutaj jest przygotowywanie się do jakiejś prezentacji i sprawdzamy zdrowie. Tutaj jest zabieg przed niektórymi lwami usunięcia kamieni. Może to być, mogą to być kamienie nerkowe lub żółciowe. I teraz sprawdzamy radę. Uwolnij się od zazdrości, lwie. Także taka jest rada. I s, yy, sprawdzam następny znak. Powodzenia. Witam wszystkie panny i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Karty lecą, panna się denerwuje. Tutaj panna będzie myśleć o jakimś wyjeździe. Także, także tutaj będzie skupiona na po prostu planowaniu wyjazdu. No i tutaj będzie się zastanawiała, jak zabezpieczyć mieszkanie. Także takie myśli. Będą jakieś problemy w związku z współpracownikami w pracy. No i dobrze pod koniec tygodnia, jeśli chodzi o finanse. Także finansowo całkiem nieźle. Dla osób w związku, no tutaj są jakieś zmartwienia, ale może to dotyczyć też sytuacji rodzinnej. Jeśli chodzi o singli, singiel będzie się zastanawiał, w co zainwestować pieniądze. I teraz sprawdzamy zdrowie.
Sprawy laryngologiczne tutaj wychodzą. I jest zagrożenie jakimś wypadkiem przed nie, niektórymi osobami, także uważać panny. I sprawdzamy radę. A tutaj y, musisz wznieść swoje wibracje na wyższy poziom, także y, tutaj y, staraj się y, no, podchodzić w pozytywny, optymistyczny sposób do życia, panno. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wagi i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Tutaj tak. Yy, pani waga myśli nad jakimiś zmianami, ale się trochę obawia tego. To mogą być też takie zmiany wymuszone trochę na pani wadze. Generalnie tutaj pani waga się wybija na działanie, bo tutaj podwójna karta działania przed panią wagą. Będzie jakieś spotkanie w takim gronie kobiecym, także może być jakieś spotkanie na kawie w domu pani wagi. I no, jakieś takie problemy w związku z, z sytuacją z bankiem wychodzą, także uważać, żeby po prostu nie zgubić karty bankomatowej, czy też żeby nie zablokowano pani wadze karty bankomatowej. Także zadbać o te sytuacje właśnie związane z sprawami bankowymi. No i jest taka informacja w związku z jakąś awarią wody, czy też uszkodzeniem rur w mieszkaniu. Także no to jakieś wydatki też z tym są związane. Pod względem finansowym no tak różnie, niekoniecznie super źle. Jeśli chodzi o y, sferę y, zawodową, y, tutaj będzie trochę przy niektórych osobach nudnawo. I teraz sprawdzamy zdrowie. No tutaj bardziej zdrowie domowników będzie ważne. I, i rada. Partnerstwo, czyli tutaj zwróć uwagę na partnerstwo, porozumienie, współpracę z drugą osobą wago w nadchodzącym tygodniu. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie skorpiony i zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Tutaj yy, zakończą się jakieś takie sytuacje yy, dotyczące yy, separacji, rozwodu. Jeśli chodzi o niektóre skorpiony, yy, tutaj yy, w związkach różnie i, i, i strapienia, i radości. Tutaj ważna też będzie rodzina. Jest jakiś wyjazd zagraniczny przed niektórymi osobami. Może też ktoś z zagranicy odwiedzić skorpiona. Tutaj są zmiany też na linii jakiejś starszej osoby w rodzinie. Pod względem finansowym no, tak sobie. Jeśli chodzi o sferę zawodową, tutaj jakieś zmiany na linii sfery, zawo- sfery zawodowej i teraz zdrowie. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na nogi i rada. Niczego nie żałuj. Niczego nie żałuj, skorpionie, bo się po prostu niepotrzebnie będziesz zadręczał, jeżeli będziesz żałował jakiejś sytuacji, no, lub swoich posunięć. Witam wszystkie strzelce i pozdrawiam, przepraszam, jestem już zmęczona. Witam wszystkie strzelce i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Tutaj tak, będą jakieś problemy w związku z leczeniem. Tutaj wychodzi mi przychodnia, może szpital. No i tutaj jakieś takie nie tyle problemy, co też może taka trochę smutna diagnoza będzie. Także no, leczenie generalnie się wybija na plan pierwszy u strzelca. Może też załatwiać strzelec coś w zusie, jakaś sytuacja związana z roszczeniami, jakimiś świadczeniami, czy emeryt, nie emeryturą, tylko rentą chorobową. Tutaj tak, bardzo fajnie na rozwój osobisty i sferę zawodową. Tutaj strzelec będzie myślał o dokształcaniu się. Jest informacja, żeby uważać na jakąś kobietę starszą, bo ona może szkodzić także w nadchodzącym tygodniu. I zdrowie.
Tutaj skóra, włosy i paznokcie i rada. Tutaj zwróć się do Boga w swych modlitwach, strzelcu, jeżeli jesteś osobą wierzącą, a masz jakiś problem, to po prostu ci to pomoże. Lub też po prostu pomedytuj. Także pozdrawiam i następny znak. Witam wszystkie koziorożce i zapraszam do horoskopu tygodniowego. Teraz tak, dla koziorożca tutaj jest oczekiwanie na poród, także tutaj koziorożec może no, czekać na po prostu rozwiązanie. Sam, sama pani koziorożec lub też ktoś z rodziny. Jest też informacja, że przyjdzie jakiś długo wyczekiwany list ważny dla koziorożca. Tutaj koziorożec z nadzieją patrzy, jeśli chodzi o finanse, pozytywne załatwienie, już zakończenie jakiejś sprawy urzędowej. Może to dotyczyć też sfery mieszkaniowej i tutaj bardzo fajnie, jeśli chodzi o panią koziorożec, na sferę zawodowo, taką zawodowo-ambicjonalną, czyli też rozwój osobisty. No i jeśli chodzi o single, to tutaj single mają dużo, że tak powiem, do pozałatwiania, także aktywny tydzień. Natomiast dla osób zajętych jest spotkanie z teściową. Także tak to się przedstawia i sprawdzamy zdrowie. Rozwiązanie jakichś spraw dotyczących leczenia. Tutaj sprawy związane z ciśnieniem. I teraz rada. Wiatr zmian na lepsze. Także rada jest taka, żebyś wierzył w to, koziorożcu, że idzie do ciebie lepsze, idzie do ciebie obfitość i tak sobie powtarzaj. Pozdrawiam i następny znak. Witam wszystkie wodniki i zapraszam do horoskopu tygodniowego.
Tutaj się trochę martwi wodnik, że ma pecha, że coś nie idzie, natomiast nie będzie aż tak źle. Tutaj jest dobrze, jeśli chodzi o sferę uczuciową. Na związki bardzo rodzinnie, to będzie jakieś spotkanie rodzinne. Tutaj w pracy też będzie zajęty wodnik. Jest tutaj podpisanie jakiejś umowy, wspólnie sobie z partnerem pod koniec tygodnia gdzieś wodnik wyjedzie. Może być spotkanie też z ojcem lub teściem, a także mogą być jakieś wspólne aktywności. Dla osób zajętych fajny tydzień. Jeśli chodzi o singli, singiel będzie wprowadzał jakieś swoje plany, projekty w życie, ale to na początku tygodnia. Później już będzie zmęczony i po prostu będzie chciał gdzieś wybyć na weekend. I teraz sprawdzamy zdrowie, układ trawienny i rada. Zadbaj o związek tutaj, o partnerstwo, o relacje, o współpracę wodniku. Pozdrawiam i następny znak. Witam wszystkie ryby i zapraszam do horoskopu tygodniowego. No i wyrzuciła mi się dla ryb stali karta podróży. Proszę bardzo. Nie ściemniam, tak też było. A więc ważna będzie jakaś podróż dla ryb. Tutaj jest informacja o jakichś urodzinach. Także nie wiem, to będą chyba urodziny w rodzinie ryby. Także albo będzie ryba robiła komuś jakiś prezent lub też zastanawiała się, co po prostu podarować komuś. No i tutaj jest jakieś planowanie. Także no trochę też będzie się zamartwiała jakieś wydatki ryba. Trzeba też zająć się jakąś relacją, niezbyt lubianą osobą, także trochę będzie no sztywno, tak, prawda, niekoniecznie przyjemnie, jeśli chodzi o jakieś spotkanie. Pod koniec tygodnia jakieś problemy związane z mieszkaniem, także może być jakieś zużycie czegoś, trzeba będzie coś dokupić, jakiś taki drobny element, może się coś przepalić. No i zdrowie, sprawdzamy. No tutaj trzeba zwrócić uwagę na otoczenie, także otoczenie będzie wpływać negatywnie lub pozytywnie na rybę w nadchodzącym tygodniu. To zależy od otoczenia, natomiast generalnie zdrowie nie powinno być złe. I teraz rada.
Tutaj marzenie o obfitości, a więc rada jest taka, żeby ryba marzyła o po prostu jakichś takich sytuacjach, które po prostu idą do niej pozytywnych i być może się to zmaterializuje. Także powodzenia i życzę Wam, moi drodzy, udanego tygodnia.